Witajcie, witajcie. Jeżeli Wam się podoba moja praca, jeżeli Wam się podoba to, co robię, będzie mi bardzo miło, jeżeli wpiszecie mój kod twórcy. Jest on MonterCool. Jeżeli nawet Wam się nie podoba moja praca, to wesprzyjcie kogokolwiek, gdyż to zawsze każdemu fajnie pomaga, rozwija dane kanały. Nie bądźmy jak Janusze polscy, że nie, skoro ja nie zarabiam, to nikt nie zarobi. Są to groszowe pieniążki, ale zawsze tam się grosik do grosika, zawsze się to zbiera. Was to nic nie kosztuje, więc jeżeli to będzie mój kodzik, będzie miło. Jeżeli nie, to wspierajcie kogoś innego. A teraz nie przedłużając, zapraszam na filmik. Witajcie, witajcie wszyscy. Dzisiaj sobie zrobimy e, malutki, malutki opening, a mianowicie otworzymy sobie e, dwadzieścia. Przy czym, drodzy Państwo, e, potrzebuję, aby sobie uzupełnić swoją księgę kolekcji e, z ludzi. Potrzebujemy Rio, Ediego i Cybercyklopa w wersji legendarnej. Mam ich co prawda w wersji epickiej, ale szkoda mi jest fluxu, zresztą nie mam na tyle, bo mam dwieście tylko. E, I potrzebuję jeszcze e, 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 bronię Science Fiction. Tak, tutaj mam zwykłą już zrobione, kryształowe. Brakuje mi jeszcze włócznia, e, młot i gammatron. Jakiekolwiek mi są potrzebne, żeby po prostu tylko wpakować do księgi kolekcji. Oczywiście, tak jak mówię, mam wszystkie znowu, ale w wersji epickiej wolałbym w legendarnej, żeby nie marnować fluxa, więc potrzebujemy e, trzy brońki i trzy postacie i wtedy będziemy mieli zamkniętą księgę kolekcji, więc nie przedłużając, e, otwieramy dwadzieścia lam. Myślę, że to już będzie koniec w tym momencie, ponieważ więcej nie będziemy otwierać. Trzeba będzie zachować troszeczkę na jubilamki. Dobra, mamy epicką. A, to zwykłe, no to tam pół biedy. Nie ma znaczenia. Nie ma znaczenia. Mam dwa, mam dwa. Więc to mi jest niepotrzebne. Pięknie, mamy już jedną włócznię do księgi kolekcji. Jakby tak wszystkie poszły, to by było elegancko. Więc jeszcze potrzebujemy trzech postaci. No tego nie potrzebujemy. Snajperka jest. Więc w tym momencie tu, tu, tu. Jedziemy dalej. Super. Elegancko. To już jesteśmy jedną postać do, do przodu. Czyli mamy dwie rzeczy z sześciu. No to bardzo na razie pozytywnie.
No, Gammatron, jakby był w jakiejkolwiek wersji legendarnej, to by było spoko. Więc jedziemy dalej. Mamy młota. No młot w wersji legendarnej, nie w epickiej. To będziemy przechodzić. O! Znowu jakiś wybór. Epicki ninja. Nie ma znaczenia, to są zwykłe, podstawowe. Więc tego nie potrzebujemy. Dobra. I teraz coś, coś fajnego. Epicki snipe. No, snajpera jeszcze. No, warto będą darmowe księgi kolekcji. Eee, <laughs> no dobra, spoko, ale mam już takiego. Mm, <laughs> trzeba będzie znowu nafarmić trochę talonów. Co tym razem do wyboru? Eee, weźmy Gammatrona. To wszystko i tak jest niepotrzebne. No ładnie się zaczęło, kończy się tak średnio, zobaczymy. Eee, Kena akurat mam, więc Kena nie potrzebuję. Generalnie wszystko, co mnie interesuje, to teraz legendy. Jest, fajnie. No to mamy już trzy na trzy, czyli jeszcze trzech potrzebujemy. Mamy włócznie, mamy młota. Potrzebujemy jeszcze Gammatrona. P, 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 P. Pozaziemska Rio. No, no wersja legendarna, wersja legendarna i to by było takie eleganckie wtedy. Mm-hmm. Tu, tu. Jedziemy dalej. No Eddie też w wersji legendarnej. Czyli generalnie Rio, Eddie i Gammatron. To jest coś, co nam potrzeba. Legendarny. Legendarny potrzebujemy. Napiszcie, jak tam u was z dropem. Jak wam wypadają rzeczy. Czy już macie wszystko to, co chcieliście mieć. O, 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 o. Eee, Cybercyklopa jest. Ediego bierzemy i to będzie do księgi kolekcji. Super, czyli cztery rzeczy mamy. Brakuje nam jeszcze dwóch. No jakby się tak udało, to by byłoby super. I tym sposobem będziemy mogli sobie już zbierać talony na jubilamy. No tego nie potrzebujemy. I nawet jak jednej zabraknie, to tam nie ma problemu, to ja sobie jedną rzecz fluxem podciągnę, choć chciałbym sobie fluxa zostawić.
A co my tu dostaniemy? Eee, włócznie, no weźmy włócznie. Pięć, pięć, dwie, dwie rzeczy i pięć. Mm-hmm. Łupy, łupy. No. Mm-hmm. No weźmiemy Ediego. Hmm. Trzy lamki, trzy lamki. Jeszcze jedna rzecz by się przydała legendarna. Jeszcze przynajmniej jest jedna. To by było elegancko. Pistolet. No nie takie. No też legendarne, ale nie taką rzecz. No, trzy ostatnie lamki. Czy się uda? Hmm. No coś mnie nie lubią. Tyle lamek otworzonej i otworzyliśmy do tej pory już czterdzieści, tu będzie sześćdziesiąt, siedemdziesiąt pięć lamek. Żeby wszystkiego nie dostać tak jak trzeba, no. Okej, druzgotacz. Hmm. Jeszcze jedna, jeszcze jedna rzecz, jakiś gammatronek albo coś. No nic. Yy, to w takim razie, a otworzymy sobie jeszcze. Jest troszeczkę. Będzie dwudziesta pierwsza. A nuż widelec się trafi. Nie będę otwierał od razu wszystkich, bo to nie ma sensu. Szkoda mi Fluxa. A też szkoda mi talonu, bo może się okazać, że w trzeciej, czwartej lamce trafimy co trzeba, więc cyber. Hmm. Nie mogła być to Rio, tak? Jedziemy dalej. No młot. Jeszcze jakiś wybór? Epicki rubieżnik. Dobra, jedziemy dalej. No, fajnie by było, jakby się zakończyło tak, jak bym chciał. Pistolecik. Naprawdę? Tak dużo lamek otworzę i, i nie dostanę tego, co, co bym chciał? Skąd ja później nazbieram talonów na <clears throat> jubilamy? Znowu pistolecik. Znając siebie, to tak będę pewnie robił. <clears throat> Mm-hmm. Daj mi co potrzeba, daj mi co potrzeba. Nieważne, chcę legendę, chcę legendę. O, wybór na legendzie. Jest, super. Czyli bohaterów mamy załatwionych wszystkich. Super elegancko. Super elegancko. Jest dwudziesta szósta, tak? Gammatrona jednego jeszcze i będzie już w ogóle gitara. dwudziesta siódma. Gammatrona daj mi, daj mi Gammatrona, nie chcę postaci, już teraz to nic nie chcę. Nic mi nie inicjuj, daj mi Gammatrona w tym momencie legendarnego. O. Nie to! Gammatron, ma być gam, Garmatron, tfu, Gammatron. To już jest trzydzieści lamek. Mm-hmm. Nie takiego miał być legendarny. Co za złośliwe te lamy. Mm-hmm. Tu, tu. No, nie dało się to jedno wcześniej. Nie dało się jedno wcześniej. Czyli trzydzieści lamek otworzone, aby dostać to, co trzeba. Więc, drodzy Państwo, wchodzimy sobie w ludzie wydarzenia, księga kolekcji. Wybieramy sobie kolejną rzecz. Wow, jakaś nagroda. dwieście osiemdziesiąty pierwszy. A tego, bo tamtych resztę to nie trzeba. Eee, Eddie. Kolejne. dwieście osiemdziesiąty drugi. Bla, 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 bla. Niepotrzebne akurat tacy. No tak, bo teraz o dwóch dostałem, tak? dwieście osiemdziesiąty trzeci poziom księgi kolekcji. O, materiały ewolucyjne. I teraz tak. E, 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 e. Schematy z wydarzenia. Broń retro. Idziemy Gammatron i włócznia. I od razu robimy wszystko. Rozszerzający się krąg. Do wskaźnika krytycznego. Ok. Za dużo rzeczy mamy. Bo jest tych trochę rzeczy za dużo, więc od razu trzeba sobie na szybkości zrecyklingować.
W taki sposób też się zbiera właśnie podręczniki, to czy to z bohaterów, czy czegoś. Usuwamy sobie tyle. Zrobiło się miejsca. Jeszcze mu, dobra, zielony też już usuwam, bo z tego nie będę na pewno przerabiał na ludzików. A generalnie brakuje P D, znaczy podręczników szkoleniowych. No reszta tam jest na razie odpowiednia ilość. Dobra. Dobra, jest miejsce. Jest, drodzy Państwo, miejsce, więc jedziemy teraz po kolei. Brońka biała. I idziemy do wersji legendarnych wszelakiego typu. I idziemy po kolei. Niebieskie. Wskaźnik rozpryskuje się, ulepszenia, awansuj. I od razu podbijamy sobie. I w tym momencie posiadam całą kolekcję uzupełnioną, na czym mi właśnie bardzo zależało. Um, I w wersji kryształowej, i w wersji normalnej, plus dodatkowo mam wszystkich bohaterów oprócz tego normalnie do grania, czyli mam w księdze kolekcji plus dodatkowo mam w ekwipunku, więc jest bardzo fajnie. E, dodatkowo mam brońki kryształowe i brońki normalnie w... I tutaj mrok musi być. I musi być tak. I dodatkowo lecimy włócznie. Od razu podbijamy włócznie. Rozszerzający się krąg. To też podbijamy. I w tym momencie po prostu mam cały event zakończony, tak jak potrzeba. Wszystko sto procent. Aby uzyskać to wszystko, musiałem otworzyć osiemdziesiąt pięć lam. osiemdziesiąt pięć lam to fartnie, fart niektórzy mają mniej otwartych. No ja musiałem osiemdziesiąt pięć akurat otworzyć, aby uzyskać te wszystkie rzeczy, które mnie są potrzebne, żeby to pięknie, ładnie wyglądało. No ja już teraz na, tym, na takim etapie jestem, że ja już po prostu uzupełniam sobie księgi kolekcji i inne takie rzeczy. Gdzie jest jeszcze Gammatron, Gammatron. O, takiego właśnie też mam, ale mam już zrobionego na full pereczkach. O, szybkość przeładowania, dwa razy pojemność magazynka obrażenia. No ciekawe.
Dajesz, dajesz, dajesz. Cieszę się w sumie, że Epic wprowadza zmianę amunicji. Nie będzie boczek wykorzystywany. Bardzo mnie to cieszy. To spowoduje, że będzie więcej grywalnych broni na ogniwa energetyczne, ponieważ póki co no, nikt nie używa, tak? Były także eventy neonowe, no i jest dużo, jest L K M, tak samo fajnie, jest bardzo mocny, <clears throat> ale mało osób go używa, ponieważ, ponieważ żre boczek. I teraz, drodzy Państwo, wchodzimy sobie tutaj i teraz tak. Tu mamy na fulla i tutaj w tym momencie uzupełniamy sobie do samego końca. Pyk. Kolejna jakaś nagroda. I tutaj kolejna rzecz. I w tym momencie cały, całe, że tak powiem, księga kolekcji. Ludzie z wydarzenia retro uzupełnieni. Brakuje oczywiście Azaela, ale to jest mityk, który prawdopodobnie się dopiero za rok pojawi. <clears throat> Niestety tak to wygląda, nie da się tego uzupełnić za jednym razem. I teraz schematy z retro. W tym momencie są wszystkie uzupełnione. Jeszcze też będę musiał się zająć powolutku też tą księgą kolekcji właśnie z broni wojskowych. Ja gdzieś tam tego wszystkiego jest gdzieś pełno. Aha, dowaliłem. Księga kolekcji. Już wiem, co zdowaliłem. Ja sobie wszystkie kryształowe... Aha, kryształowe widma to ja sobie chyba wszystkie zrecyklingowałem teraz. Uhuhuhuhu. Tak czy nie? Jeden się nie uchował. No nawet się jeden nie uchował. Ok, to jest tak, jak się leci na szybkości po łebkach. No trudno się mówi. Za to tutaj jest armia. Więc tutaj też wszystko jest, więc myślę, że tutaj też powinno pozwolić mi na uzupełnienie w całej księgi kolekcji w kryształach. Dzięki za oglądanie. E, dzisiaj tak jakiś dłuższy materiałek, ale to już jest ostatni, że tak powiem, opening e, tych, tych lamek, bo już więcej ich nie będzie. Nie ma sensu, teraz trzeba tylko i wyłącznie zbierać nowe, na nowe lamki, które mają być jubilamkami, które mają zawierać wszystko, co mają zawrzeć, więc z mojej strony to jest tyle. Zostawcie łapeczki w górę i zapraszam na streaming. Cześć, cześć, cześć. Na razie.